Ale tak szczerze, czy ona jest ładna?
No, mógłbym ją naszpikować dziećmi.
Tamta? Ta chuda? Bez bioder? Ty jesteś piękna.
Nie podobają mi się takie szczupłe, wiesz? Nie, nie jest w moim typie.
Jedna odpowiedź. Tadam!
Kochanie, powiedz mi, czy jak grubo w tym wyglądam.
Tak, zdecydowanie przytyłaś ostatnio, więc ja nie wiem, czemu się dziwisz.
Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Za bardzo się podnieciłem.
Nie, no wyglądasz nieźle, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Młodzieżowo. Ale jakbyś założyła tę wyszczuplającą czarną, to moglibyśmy porównać tę taką, wiesz.
Nalać wina, kochanie?
Czy ty w ogóle lubisz jeździć do mojej mamy na obiad?
Nie no, spoko, darmowe jedzenie, tylko mogłaby mniej gadać. Na przykład wcale.
Naturalnie, to również moja mama.
No dopiero co byliśmy. Całkiem niedawno. Dobrze się bawiłem.
Mam coś, co powinno być odpowiedzią. Twoje ulubione.
Przepraszam cię, czy wyniosłeś śmieci tak jak cię prosiłam? Jakąś godzinę temu?
Jak już zauważyłaś, że trzeba wynieść, to weź się zabierz stąd, proszę, okej?
Naturalnie, a do tego umyłem kubeł i teraz ugotuję obiad.
Nie, wiesz co, jutro wyniosę. Jeszcze nie śmierdzą tak bardzo.
Chilijskie. Wino, oczywiście. Nalać, prawda?
Kochasz mnie? Powiedz mi, kochasz mnie?
Tak! Mówiłem już to wcześniej. Możesz mi przestać dupę zawracać?
Właśnie miałem ci to powiedzieć. Kocham cię najbardziej.
Tak.
Wiem, wino. Może nalać ci wina? Hmm?
Którą mam kupić, kochanie? Proszę cię, doradź mi.
Szafa się nam prawie nie domyka już od twoich rzeczy. Ilekroć coś kupujesz, to potem o, może oddamy później do sklepu, może zaniesiesz ją za... Nie! Poza tym w jednej i w drugiej wyglądasz jak związany baleron. Jesteś kobieta baleron.
Kup obie.
A w czym się lepiej czujesz? Ty wybierasz, musisz sama zdecydować. Weź to, co ci bardziej pasuje.
To może wino. Hmm?
Ej, bo my nigdy nigdzie nie wychodzimy wieczorem. Czemu?
Co, gdzie cię nosi? W domu nie możesz wysiedzieć? Latawica?
No kochanie, no... Zbieram na kolię dla ciebie. Z diamentami.
Jesteśmy ze sobą i po co się tym w ogóle dzielić? Z jakimiś przypadkowymi ludźmi w ogóle gdzieś.
Wiem. Wino. Nalać? Tyle? Tyle? Tyle?
Ale naprawdę chcesz o tym ze mną dyskutować?
Dyskusja po pierwsze polega na tym, że mówią dwie osoby i obie osoby słuchają siebie nawzajem. Tego twojego całego
Nie, kochanie. Przepraszam, masz rację.
Oczywiście, że chcę. Uważam, że dyskusja to bardzo ważny element związku i zawsze chcę z tobą dyskutować na każdy temat.